Dzień dobry, mili Państwu. Wybrałem się w kierunku Górek Szymona, nie mówię, że na górki, ale gdzieś tam. Byłem w aptece. Cała petarda le leków tutaj, dosłownie mam na dwa trzy miesiące z głowy. Dosłownie. Kupiłem sobie piwo zero zero tyskie. Tu jakiegoś sucharka rąbię. No i mówię, pojadę sobie chociaż, przepraszam, na ludzi popatrzeć, bo przecież to siedzieć w tym domu i patrzeć cztery ściany, no, komputer czy telewizor, to już mam dość. Co to jest? Dwie flagi obok siebie, no nie wiem, co to jest.
Nie wiem, może pójdziemy na spacerek. Ale jak trzymać kamerę i kulę? No nie za bardzo. Jedna kula i kawałek gdzieś. Ławkę siąść i tyle. Moja fajna czapeczka się rozleciała. Oryginał, patrzcie. Puma, że tak powiem. I nie mam. Może napiszę do <clears throat> tego znajomego, żeby ze, w Stanach gdzieś może kupił taką, zwrócę mu koszty. Brzydko wygląda ten kawałek. To pościągam ślad, który zostanie na czapce, to zostanie, a to wywalę. Kupiłem uszczelkę do dekla zaworów, nowiuteńką. Akurat była dwadzieścia tam coś złotych, oryginał. I, i szanowni Państwo, poduszkę do silnika pod spodem. Tam jest taka jakaś. I filtr. Filtr powietrza do silnika, prostokątny taki. siedemdziesiąt złotych chyba bodajże. I dziś, jutro będzie, no sobie podjadę i, i wezmę. Także stówę wydałem na samochód, no powiedzmy. Natomiast się opytałem sprawy związane z E G R-em, żeby nikt mnie nie oszukał, że tak powiem.
Żeby mnie nikt nie oszukał. No, trzysta czterysta złotych to taki początek wejście. Nawet mówi, że do ośmiuset. Byłem w sklepie, gdzie byłem właścicielowi winny dwie stówy. Minęło chyba z pięć lat, autentycznie. Oddałem, przeprosiłem i tyle. Tak się jakoś dziwnie złożyło, że nigdy nie było czasu iść i sprawę załatwić. A tak naprawdę to się facet, facet nie jest drogi i ma części samochodowe, ma hurtownię, nazwijmy. No ma warsztat, warsztat jest droższy w obsłudze, ale części są względnie tanie. Nie musisz iść na Allegro, nie musisz, że tak powiem, za przesyłkę. Nie ma, w ciągu paru godzin dostarczy. Dobra, mamy to już wyrównane, że tak powiem. Ślad jest jednakowy i tyle. Dobra.